Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie. Dzisiaj będzie filmik z dawno niewidzianej na moim kanale serii, czyli krótko i na temat, szybkie recenzje, moje zdanie, sprawdziło się czy nie, będzie i pielęgnacja, i kolorówka, o tym dzisiaj zapraszam. Jako że ma być szybko i na temat, to bez wstępu lecimy, zaczniemy od pielęgnacji, nie będę się skupiać na składach za bardzo, będę się skupić na tym, co ten kosmetyk miał mi dać, co miał zrobić, a jak wyszło. I zaczniemy od czegoś, co się nie sprawdziło, ponieważ kompletnie nie działa. To znaczy nie widzę absolutnie żadnej reakcji tego kosmetyku na moją skórę. Ani nie ma negatywnych skutków, ani pozytywnych. Równie dobrze mogłabym sobie darować ten etap pielęgnacji porannej. I niestety mowa tutaj o kosmetyku marki TOŁPA. To jest ich seria Dermoface Enzym, Enzymatyczne serum rozświetlające. Tutaj jest serum, którego pojemność jest trzydzieści mililitrów. Niech, niech Was nie zwiedzie ta mała buteleczka plastikowa z pipetką. Serum jest gęste, takie mleczno-żółte. Tutaj, moi drodzy, jest keratolina, jest witamina C w pięcioprocentowym stężeniu i kurkuma. Powiedziałam, że nie będę się skupiać na składach, ale tutaj jest ważna informacja, że to jest właśnie serum z witaminą C. Ma być rozświetlenie, bardzo silna antyoksydacja, czyli walka z wolnymi rodnikami, które są odpowiedzialne za starzenie się naszej cery. Skóra ma być rozświetlona i bez zaskórników. Tak jak powiedziałam, równie dobrze mogłabym sobie darować ten etap mojej pielęgnacji porannej. U mnie witamina C ma już stałe miejsce. Ranem, ranem? <laughs> Rankiem. Rano po oczyszczeniu twarzy, po stonizowaniu twarzy nakładam serum z witaminą C. I no i kurczę, z ciekawością sięgnęłam po tego gagatka, ale absolutnie nie robi nic. Ja nie widzę, żeby moja cera była rozświetlona, ja nie widzę, żeby moja cera była taka żywsza, absolutnie nie ma efektu rozjaśnienia, no po prostu wsiąka w moją skórę, znika i nie było tematu. I oczywiście to nie jest tak, że korzystałam z niego przez pięć dni i tutaj do Was z recenzją przychodzę. No naprawdę zużyłam sporo tego serum, dałam mu szansę i nie, no nie jest dla mnie. Może jeśli chodzi o stężenie tej witaminy C jest za małe, może moja skóra już jest tak przyzwyczajona do tego składnika aktywnego, że potrzebuje czegoś więcej, żeby zareagować. No u mnie nie, u mnie się nie sprawdziło. Jeszcze jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, chociaż nie tylko twarzy, wybaczcie, ale mam alergię yy, i po prostu jak mnie nie swędzą oczy, to swędzi nos. I tak jest dobrze, że nie chodzę opuchnięta. Yy, jeśli chodzi o kosmetyki do twarzy, głównie, ale to może być też kosmetyk do ciała, Garnier wypuścił swoje kropelki brązujące. To jest ich Natural Bronzer Self Tan Face Drops. Przyznaję, że butelka wygląda bardzo fajnie. Jest szklana, macie efekt ombre, jeśli chodzi o kolorystykę, jest pipetka, płyn jest przeźroczysty i nie wiem jak Wam, ale mi od razu przyszły na myśl, kiedy zobaczyłam ten, ten kosmetyk, przyszły na myśl krople samoopalające marki Tan Expert, Expert. Cóż się dzieje dzisiaj z tą Iza? Tan Expert, których fanką jestem, z których korzystam i stwierdziłam, że kurczę, spróbuję. Lubię ten kosmetyk, sprawdza mi się, będę z niego korzystać, ale nie do końca jest to to samo. Jest o tyle fajnie, że opalenizna, efekt opalenizny, który osiągam, nie jest pomarańczowy, nie jest za ciepły, chociaż jak, tak jak ta opalenizna z Tan Expert jest tak bezpiecznie neutralna, to tutaj, kiedy korzystam z tych kropelek kilka dni pod rząd i oczywiście ten efekt się stopniuje i jest mocniejszy, no to zaczynam być lekko ciepła. Nie jest to jeszcze pomarańcz, nie wyglądam śmiesznie, nie wyglądam sztucznie, ale ten efekt opalenizny, kiedy chodzi o ten efekt już wzmocniony, on jest cieplejszy niż w Tan Expert. Tak, dobrze powiedziałam. Y, oczywiście chodzi o kosmetyk na mojej twarzy, na mojej karnacji. U innych osób może to inaczej zupełnie wyglądać, więc sam kolor jest troszeczkę inny, subtelna różnica, ale jednak. I też moc tego kosmetyku jest inna. Jeśli chodzi o krople Tan Expert, to tam, y, jeśli chodzi o instrukcję obsługi, jest napisane, że trzeba użyć od czterech do pięciu kropli. Tutaj, moi drodzy, jest od czterech do dwunastu, czyli ten kosmetyk jest po prostu słabszy i rzeczywiście jak na początku, jak troszeczkę się go bałam, bałam się tego odcienia, bałam się, czy będą smugi, czy nie będzie smug, nałożyłam cztery krople i nie było efektu. Więc trzeba więcej tego kosmetyku dać, tu jest trzydzieści mililitrów. Natomiast oprócz tego, że jest to słabsza trochę formuła, że ten kolorek jest ciut cieplejszy, to nie ma smug. Pięknie się wchłania, nigdy nie miałam z nim problemów. No opala ładnie, głównie twarz, szyję i dekolt u mnie. Nie próbowałam go mieszać z balsamami, więc nie wiem, jak to wygląda na ciele, no ale w, tej gór, w tych górnych partiach ciała sprawdza mi się świetnie, więc spieszę donieść, że bardzo fajna rzecz w drogeryjnej cenie, yy, kurczę, godna uwagi. Mam jeszcze dwie opcje kosmetyków do pielęgnacji i to jest na przykład, moi drodzy, masło do demakijażu marki FaceBoom, czy Superstar, czy Superstar <laughs> FaceBoom. To jest kosmetyk, który ma Wam rozpuścić makijaż. To jest w ogóle marka Bielenda, znaczy Bielenda, yy, kurczę, produkuje je. Nie wiedziałam. Pachnie lekko jagodowo. To jest, trudno powiedzieć, żeby to był krem. Taki woskowaty <laughs> kosmetyk, który oczywiście pod wpływem ciepłoty się rozpuszcza do dosyć gęstego i tępego olejku. Bardzo ładnie rozpuszcza makijaż. Można go usunąć wodą, z tym, że to nie może być Wasz ostatni etap. Trzeba jeszcze użyć jakiegoś innego kosmetyku do mycia twarzy, żelu, pianki, olejku, nie wiem, czym lubicie sobie myć buzię. Natomiast on sam się nie domywa tak dobrze, jak na przykład domywał się ten To masełko do, do demakijażu marki Bandi, Bandi, masełko marki Bandi. Fenomenalne. Jak mam jedną, jedyną rzecz polecić do rozpuszczenia Waszego makijażu pod koniec dnia, to jest właśnie masełko Bandi. Cena się zgadza i formuła jest piękna i to masełko rzeczywiście pięknie się zmywa wodą i ja z racji tego, że mam cerę mieszaną, moje pory mają tendencję do zapychania się, więc ja jeszcze dla takiego mojego spokoju ducha i takiej stuprocentowej pewności domywam jeszcze buzię żelem, ale jakby się tak uprzeć, to jak zmyję y, twarz, to czuję, że ona jest czysta. Tam już nic nie ma tej mojej buzi, ani resztek makijażu, ani właśnie tego masełka Bandi, a tutaj zostaje taki bardzo lekko tłustawy film, czuć go pod palcem i przyznam szczerze, że nawet jak domyję buzię żelem, to czuję się taka nie do końca domyta i czysta i przydarzyło mi się kilka razy, że wyskoczyły mi jakieś wypryski zaraz po, na początku stosowania tego masełka, dlatego ja, kurczę, nie wiem dlaczego jeszcze nie kupiłam sobie innego kosmetyku. Dzisiaj idę do sklepu, do drogerii Hebe i myślę, że wyjdę z masłem Bandi albo z jakimś olejkiem, bo to nie jest dobre. No nie, nie polecam tego. Mi się nie sprawdza, jest mnóstwo innych rzeczy, które są po prostu lepsze, skuteczniejsze i kurczę nie. I ostatnia rzecz z pielęgnacji to jest jakże słynny już balsam do ciała marki Sol de Janeiro. Tak mi się wydaje, to jest ich słynny Brazilian Bum Bum Cream. <laughs> Tak, krem do pupy. Po prostu do pupy, do ud. To jest balsam ujędrniający, on tutaj ma ekstrakt z guarany. Ja słyszałam o tym kosmetyku już legendy po prostu, jaki to nie jest fantastyczny, że jego zapach po prostu przenosi Was na łąki niebiańskie. Kurczę, tu jest sporo wanilii. <laughs> On jest słodki i to nie jest nuta zapachowa, której jestem fanką. Jeśli lubicie wanilię, takie słodkie zapachy, to rzeczywiście jest coś dla Was. No ja nie jestem, no przeszkadza mi ten zapach, najprościej w świecie. Nie jestem y, zwolenniczką takich, y, takich zapachów, a zapach jest intensywny i lubi się utrzymywać. Czy on rzeczywiście wygładza i ujędrnia? Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, bo ja ostatnio chodzę na serię zabiegów. Nie wiem, czy mogę podać nazwę, bo teraz oczywiście Urząd Ochrony Konsumentów wyregulował te sprawy i ja nie wiem, czy to jest nazwa danego zabiegu, czy może nazwa procesu, no nie wiem. W każdym razie chodzę na serię takich zabiegów, które są wykonywane taką maszyną, tam macie taką głowicę, która i zasysa, i masuje, trochę jak połączenie masażu z bańką chińską i rzeczywiście zauważam efekty i moje uda i pupa wyglądają po prostu lepiej. To jest coś, co chciałam nałożyć, z czego chciałam skorzystać, żeby wzmocnić te zabiegi.
Ale tak szczerze mówiąc, między nami to nie słyszałam, żeby on rzeczywiście ujędrniał <laughs> i wygładzał. Na pewno fantastycznie nawilża, nie jest tłusty, pięknie się wchłania, ale ta skóra jest taka mięciutka pod palcem później i taka lekko śliska, ale bez irytującego filmu. No i jak lubicie zapach, to jest to coś dla Was. Ja go zużyję, bo balsam jest dobry, ja lubię z niego korzystać. Natomiast nie sięgnę po kolejne opakowanie, chociaż wiem, że teraz są różne mm, nie opcje zapachowe, ale w ogóle odmiany tego kremu, nie tylko z guaraną. No nie wiem, balsam jest fajny, czy wygładza, nie wiem. Zapach nie dla mnie, to żeśmy już ustalili. Taki sobie, no. <laughs> Za te pieniądze. No nie wiem, nie wiem. Może jak ktoś z niego korzysta i zauważa efekt wygładzenia, to dajcie znać w komentarzach poniżej. Solidna rzecz, ale zapach mnie dobija. No i teraz kolorówka. Nie ma tego wiele, ale jednak lecimy. Najpierw korektory. Coś, co mam dzisiaj na sobie. To jest nowy korektor marki A A Wings of Color. To jest ich seria Gentle Nude. To jest korektor kryjąco, y, kryjący korektor serum. Przepraszam, tutaj znowu jest jednoprocentowe stężenie składników nawilżających. Ja mam go w odcieniu czterysta jeden Vanilla i to jest to, co mam dzisiaj pod oczami. To jest piękny, trwały korektor. On nie jest mega mocno kryjący. To nie jest coś, co da Wam pełne krycie. To jest takie mocne, średnie krycie. Ja go bardzo lubię nosić z tym podkładem z tej serii, o którym Wam ostatnio opowiadałam. Ten duecik, zarówno korektor i podkład, bardzo udane kosmetyki. Serdecznie Wam polecam. Bardzo ładnie się nosi, bardzo ładnie się aplikuje i ma takie naturalne wykończenie. To nie jest korektor stricte rozświetlający, to jest na pewno o wiele rzadsza formuła niż korektor nowy od Nataszy Denony, ale też nie jest to korektor, który zastyga i matuje. Coś dla takiej cery dojrzałej jak moja, ze zmarszczkami, która nie toleruje zastygających, takich stricte matujących formuł, które po kilku godzinach wyglądają sucho, cementowo, postarzają jeszcze dodatkowo. Bardzo fajna rzecz z drogerii, polecam. Jeszcze jeden korektor, już wyższa półka cenowa. Niestety marka Urban Decay już nie jest dostępna w naszej Sephorze, a jeśli są jeszcze jakieś rzeczy, to są takie niedobitki, które jeszcze się nie sprzedały. To jest ich nowość, to jest ich korektor z serii Stay Naked, uwielbiana w swoim czasie, w swoim czasie przeze mnie seria, ich Quickie Up to twenty-four Hour Wear Multi-Use Concealer. To jest odcień dwadzieścia N N i sugerowałam się, kochani, odcieniami, w których miałam korektor i podkład z tej serii, które wyszły już dawno, dawno temu. Uwielbiałam podkład, uwielbiałam korektor. Już nie pamiętam, co, ten, co tamten korektor y, miał dać, jakie miał mieć wykończenie. Tutaj ma być efekt naturalnej skóry, mm, bardzo długotrwała formuła, bo aż do dwudziestu czterech godzin wytrzymująca pod okiem. I jest tutaj też witamina E, która ma nawilżać. I to jest no, duże opakowanie. Ile tu jest, moi drodzy? szesnaście i prawie pół mililitra. Macie Aplikator a la kopytko. I jest też pędzelek. I tak jak ja nie jestem zwolenniczką przyrządów do aplikowania, czy to gąbek, czy pędzli, które są właśnie dołączone do kosmetyków, tak, ten maluszek, bardzo gęsty, bardzo zbity, jest fenomenalny <laughs> do rozblendowywania tego kosmetyku i pod okiem, i na całej twarzy, dlatego że to jest korektor, który można kłaść wszędzie i na twarz, można sobie z tego korzystać jak z podkładu i pod oko. Pięknie się nosi, pięknie się aplikuje, pięknie wytrzymuje, zarówno pod okiem, nie wygląda sucho nigdy, jak i mojej strefie T. Oczywiście się wyświeca, ale się nie rozwarstwia, nie ciastkuje. I żałuję, że ten odcień jest taki jasny, bo mogłabym go spokojnie zabierać na wyjazdy jako opcja dwa w jednym, podkład i korektor. Pod okiem wygląda jeszcze w miarę ok. To jest odcień mniej więcej tego korektora od A A, natomiast na całą twarz troszkę się wybielam teraz, ale to już takie czepianie się troszeczkę. Bardzo fajna formuła, bardzo fajny aplikator. Pojemność jest ok, no i tylko z tą dostępnością jest kiepsko u nas. Ja swoją sztukę kupiłam z Cult Beauty, na Cult Beauty, o, chyba na Look Fantastic też jest dostępny. Szkoda, że Urban Decay znika jakoś tak stacjonarnie u nas, no ale jakby się ktoś bardzo postarał, to jeszcze można go ściągnąć. Oczywiście jeśli chodzi o dobór odcieni, no to musicie polegać na swatchach w internecie. Sama formuła jest super. I jeszcze dwie nowości drogeryjne. Coś, co mam dzisiaj na sobie, to jest żel do brwi marki A A, to jest ich The Brow Perfector Star Secrets. Ja mam tutaj koloryzujący, koloryzująco definiujący żel do brwi w odcieniu, kurczę, zero dwa Medium Brown. To jest to, co mam dzisiaj w, w brwiach. Mała szczoteczka, na czole zawsze najlepiej <laughs> widać, na tle czoła. Mała szczoteczka. Tutaj jest bez tych irytujących mini włókienek, które Wam poszerzają te, poszerzają, zagęszczają te Wasze brwi. To nie jest najtrwalszy żel świata. Jak macie grzywkę, jak bawicie się, jak będziecie zakładać golf, to on Wam rozwali te brwi, bo ten żel Wam ułożenia Waszych włosków nie utrzyma. Natomiast ja nie mam problemu z grzywką, co widać na załączonym obrazku. Też za bardzo nie macham sobie tutaj paluchami. Jak sobie te brwi ułożę, one tak będą leżeć. Oczywiście jak je prze... pomiziam, to wszystko się rozwali. Natomiast nie aplikuje się za dużo pigmentu, kolor się zgadza. Bardzo ładnie wytrzymuje, nie rozmazuje się na przykład jak się spocę, bo już się zdarzają takie temperatury i sytuacje, że jednak wracam do domu i jestem zmęczona, zgrzana, no i perli mi się pot na czole. I nawet jak się to, wiecie, tutaj wymiesza, to nic się nie rozmazuje, więc to jest trwała formuła. E, bardzo fajny, Czy to jest zamiennik, yy, czy, może, czy mi zamieni oczywiście, zastąpi mi ten żel od Chanel, nie Chanel, Dior. Iza, głupoty opowiadasz. Yy, żel od Dior, który mi się skończył. Być może. Być może, bo skoro efekt jest bardzo podobny, to po co przepłacać? I jeszcze jedna ostatnia rzecz na dzisiaj, też od A A, też nowość, to jest ich nowy żel, tym razem bezbarwny do brwi. The Fixed Brow, utrwalający żel do brwi. On utrwala na mur beton. Pięknie utrwala. To już jest większa szczota. Przyznaję, że gdyby była taka mała jak w tym żelu koloryzującym, to bym była e, szczęśliwsza. Ale jeszcze nie ma dramatu, nie aplikuje się za dużo. Tutaj ten stoper fajny bardzo ładnie czyści i usuwa nadmiar. On strasznie błyszczy, <laughs> nabłyszcza te brwi, świecą się przeokropnie. Oczywiście tutaj nie ma żadnych drobinek yy, rozświetlających, natomiast on ma bardzo mokre wykończenie, więc chociaż utrwala pięknie, to nie jest coś, po co będę sięgać, bo jednak jestem fanką, jak nie matowych, to bardziej satynowych wykończeń, a tutaj błyszczy się to za bardzo, więc z tych dwóch zdecydowanie bardziej do mojego, w moje gusta trafia ten koloryzujący. Starałam się, żeby było na temat, mam nadzieję, że było też w miarę szybko. Ode mnie na dzisiaj to już wszystko, do siebie zapraszam w niedzielę i będzie taki spokojny, standardowy chat make-up przy użyciu starowinek, zero nowości, filmik serii Stare, ale jary. Jeśli macie ochotę, żebym poruszyła jakiś temat, <laughs> który Was nurtuje, na temat którego Wam troszeczkę poopowiadam podczas aplikacji tego makijażu, to zapraszam do zostawiania komentarzy w opisie, po, nie w opisie poniżej, Wy nie możecie w opisie poniżej, po prostu zostawcie w komentarzach jakieś pytania czy tematy. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie. Pa.